Kontrolowane zanurzenie, pamiętasz? Powolutku opuszczamy wysoko ręka i staramy się nie walnąć na dno, tylko opuszczać się, tak? Jak coś, to głęboki wdech, żeby nie opaść, tak? Ewentualnie dopompowujemy. Opuszczasz pulsacyjnie, tak, pstryk, pstryk, pstryk.
Pompuj na maksa, pompuj do końca, strzelał przewory, pompuj do końca. Bardzo dobrze. Teraz odsuniemy się. Złap się za linę. Złap się za linę. A, przeskoczy nas, tak? To nie przeskoczy, bo ja złapię ją za nogę i w locie zostaniesz, tak będziesz wisiała.
Pamiętaj, że te nogi mają pracować.
Chodź.
I długie pociągnięcie.
Chowa i tam wychodzi. Na miejsca. Ho!
Chodź, Kasiu, tutaj. Podpłyń, nie wyciągaj automatu, podpłyń. I machaj płetwami. Automat do buzi. Na brzuch i płyniemy do mnie. Mocniej. Okej. Teraz przestań machać płetwami. Zawiśnij po prostu, tak, zawiśnij. Słuchaj, teraz ja ci opowiem o tym jeszcze.
A ja powiedziałam, że twoje.
No i dobrze. Niech wie, że mogę mieć dużo dzieci. Tak. Zrobimy jeszcze tylko wyciągnięcie nieprzytomnego nurka, dobrze? Ty mnie wyciągniesz. Ja ci za chwilę o tym opowiem, a później pokażę na tobie pod wodą, spróbuj to poczuć, a później spróbujesz sama zrobić to ze mną, dobrze? To takie bardzo lekkie ćwiczenie. Nie będzie ono takie techniczne mocno, ja nie będę naciskał na prawidłowość, tylko to jest takie pierwsze półćwiczenie zrobimy, żebyś zobaczyła, jak to jest, dobrze? Bo dzisiaj obiecałem tobie, że będziemy krótko i później sauna i bezstresowo, tak? To dzisiaj będzie bezstresowo. Na początek ty położysz się na dnie tak, jakbyś chciała oglądać kafelki, tak? Zanurkujemy na dół, położysz się. Ja podpłynę pod ciebie i obserwuj i czuj, co będę robił kolejne rzeczy. Ja będę tak w takim namaszczeniu, tak, na przykład będę tak robił, że coś łapię, coś robię, nie? I próbuj zapamiętać i później to zrobisz ze mną, dobra? No to kontrolowane zanurzenie, ok?
No właśnie.
Dobrze, bardzo mi się zdenerwował.
Wydaje się proste, tak? Tym razem zasymulujemy, że ja jednak będę miał powietrze jako ten zemdlony, który zemdlał tylko. I na moim jackecie wypłyniesz. Pompujesz mój jacket tak, żebym ja pod wodą zaczął tak sobie się obracać jak lalka. I wtedy obracasz mnie tak lekko twarzą do góry i ty jesteś bardziej pode mnie, ale troszeczkę możesz bardziej w pionie płynąć. Zaczynasz odbijać się od dna lub machać płetwami, plus jacket zaczyna wynosić. Tak pompujesz mój jacket i trzymasz mnie. Ten uchwyt powoduje, że automat nie wypada, plus jeszcze trzymasz mnie, tak? Pod pachę.
Myślałam, że słyszę, o co chodzi?
No, to jest ważne, żeby był taki uchwyt, pamiętaj. O tutaj, pod ręką i tutaj automat trzymasz. A? Tak, możesz tak zrobić, ok? Dobra, schodzimy na dół, kontrolowane zanurzenie. Spróbuj zatrzymać się nad dnem. Ok?